Gdzie jest surowy dad? Ym, dobra, to idziemy do auta i czekamy. Niesamowite jakie lagi. No w końcu. Dobra. Sójka? Sójka? Co? No co ty robisz? No, w końcu. <clears throat> To pozmiatajmy te śmieci. Oczywiście ojciec musiał naśmiecić cały dzień. Nie. I wszystko dobra. No, co on robi? Tam nie ma śmietnika. Tylko na dole. Dobra, wkładamy. Śmieci do śmietnika. I teraz kolacja, czy to jest obiad? Nie wiem. Chyba w tej grze to kolacja. Bierzemy makaron, <clears throat> smażymy. Na wszystkich. Oczywiście ten coś tam robi. O, dobra, miałem lega. <clears throat> Tylko proszę, nie, że nie robię całego stołu. Proszę, tylko nie robię. Dobra, i jeszcze ojcowi. No serio mi zjadł! Co robi? Musimy... S- Ja cię, no zepsuło się.
No. Mam laga. Albo... <clears throat> Albo... Tam mam laga. O, dobra. Chodź tu. No usiądź! No kurde, zjedz! No. W końcu. Ile można? Dobra, niech on robi tam zadania. A ja będę robić makaron, ale zajmie laga. Więc za chwilę poczekam. Oj, dobra. <clears throat> No, w końcu mam makaron. Sueowy dad. <clears throat> Dobra, smażony. Teraz tu. Nie wierzę. Czemu ja to zjadłem? Nie rób wszystkiego. Albo włącz. On pewnie nie wie, gdzie to jest. Albo... Nie wiem. Hmm. Za bardzo gierki nie rozumiem. No tu. A da się tak? Da się! Nie. Dobra. W końcu robi te łóżka. Włącz router internetowy. Ust. Ustań. Zrobił, chociaż wie, gdzie to jest.
Wyłącz wszystkie światła w domu. Mhm. No to mnie chyba wywali. O, dobra. No dobra, gasi. Myślałem, że nie gasi. Jeszcze tutaj. Nie! No. I tu. Nie? Jeszcze tam. No. Można włączyć. Nie wszystkie. Wszystkie okna. Okej. On tam robi na górze, a na dole. Mam nadzieję, że kibel zrobi. Aha, nie zrobi. To zrobił. Aha, nie zrobił. Włącz telewizję, bla bla bla. Dobra, to włączam.
This message is from the F B I. Beware of a mysterious man.
<clears throat> Dobra, zrobione. Jakiś F B I. Szybko. Mam pewnie... Co? Sprawdził? Dobra. Okej. To się zrobi picie. Żeby nie zdechnął. No i ojciec. Co tam? Latarkę po ciebie na świecie. A, jest ślepy. Czyli nie jesteś. No. Jest tak ślepy, że po prostu nie widzi jakby tą latarkę. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, to... Nie jest ślepy, bo widzi. Jak nie śpi się. Nie pi. Uff, dobra. Okej. Gro. No. Hmm. Okej, no to śpię. Pip, pip, pip. Czemu nakucając leży?
Trzeba sprawdzić. Trzydzieści. Dobra, to zrobimy regenerator. A ten zejście. Aha, tam się przesiadł. Dobra, wypijmy. I poczekajmy. Oczywiście wam to skipnę, to czekanie. Albo i nie! Nie skipnę. Aha! Zablokował się w drzwiach. O, o, o. O. Ja by szedł do kuchni. Ja by zgasił światło w kuchni. Ja by zjadł. Ja by po... Albo się napiję. Dobra. I czekamy. Ja się zawsze... Co to jest? Idź spać. Uciec. Ja nie idę spać. Uuu, regenerator. Zaraz. Co on tak szybko pada? Z kilka zbiorników jeszcze. O kurde. O kurde. Dobra, ma. Spokojnie. Idź to uzupełnić. Bieg. Ja biegnę. Dobra. Nara. No uzupełnij! Uff. Dobra. Uff.
Idę spać. W sumie tutaj niepotrzebne światło. Dobra, to zgaszę, tylko jak, jak odejdzie stąd. No na razie to przyszedł. To? Idź spać. Cel. Cel to przeżyć noc. Surowym. Jak to jest? Czemu jestem taki... Nie, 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 nie. Czemu byłem taki głupi? Nie. No, czemu nie mogę... Nie mogę się ruszyć. Stary to poczuje. Stary to poczuje. Taki makaronik. Dobra. Albo nie, nie dam rady. Nie dam rady. Nie dam rady. Nie dam rady. Nie zdążę. Albo zdążę. Śpi. O, dobra. Dobra, udało się. O kurde. O, się zesrałem prawie. Dobra, gaszę to światło. Włącz. Wyłącz. Włącz, po co włączać? Dobra. O, nie, napełni, nie napełniło się. Bateria full. Ja się! Czemu ja się wystraszyłem okna? pięćdziesiąt cztery. Spoko. A. Dobra, i można spać. Dobra, śpię, śpię. Dobra, to ja... Ja wam skipnę. O kurde, on chyba tak... A, nie, przeżył. A oczywiście zapomniałem włączyć. W tym momencie. Jak umarł? Czy pan leży na ziemi? <laughs> Re... Leży. Trzecia... To musiało być.
Szklanka, szklanka wody. Ty mi... O kurde, szklanka wody. A dobra, się napiłem, ale spoko. Ja myślałem, że się... A mnie wykręciło. Pi. Dobra. Ale mnie wykręciło. Widać regenerator, no. Siedem. Dobra. Jak pójdzie, to ja włączam. Dobra. Ja cię. Muszę bardzo oszczędzać. Zamknij to. Uzupełnimy. Jeszcze raz. No baterię jeszcze dobra nie biorę. Kurde. Jest? No jest dobra. Myślałem, że nie ma go. O kurde! Słyszałem, jak ten odsłania rolety. Hmm. I nie chcę umrzeć. Iść czy nie iść? No słyszę go tam, no niby, ale nie wiem, czy on chodzi. Dobra, ryzyk. Dobra, jest. Czwarta A M. Jest. No nie biegnę. czterdzieści. Biorę. No. No dobra. Zamknij się.
Trochę to potrwa. Mm. Nie wierzę. Ja cię, jaki jumpscare. Ja. No chyba mnie coś rozłożyło. To nara, bye bye.